Świat taki mały. Morda mi się cieszy, jak widzę, co jest teraz grane. Moi raperzy już wszystkim są znani. My nie jesteśmy sławni, to ten świat taki mały. I bardzo dobrze pierdolnięcie być miało. Z niezłym rozmachem się okazało. Dalej do przodu, tak być musiało. Czwartek juwenalia chyba mi było mało. Tysiąclecie towar jakoś cicho zabrzmiało. Tamci udają, że nie ogarniają. Jeszcze pytania dziwne zadają, że kto, a skąd, a jak, a co? Uraczyłem tylko wymownym spojrzeniem. Przecież po tysiącu tutaj przejmujemy schedę. Zaraz zaznaczyłem to swym nowym sposobem. Dwugodzinny freestyle ludziom odebrało mowę. Towar był mocny, prawie urwało nam głowę. Między prawdą a fikcją też poznać to zjawisko. Jak przyjdziesz na boisko, wszystkiego dowiesz się. Młodzi też to kumają, naszego rapu słuchają i utożsamiają się ze składem T R C.